Na rynku w Bieruniu Starym Muzeum Miejskie w organizacji zorganizowało wystawę zatytułowaną Bieruńskie Utopce w twórczości Romana Nygi. Jest to artysta miejscowy, który pasjonuje się wszystkimi stworkami, utopcami, które gdzieś tu gościły w okolicy, w rzeczkach i także Przemszy i Wiśle. Całość sfotografowana została przez Romana Nygę, Wiktora Nygę i Patrycję Śliwkę, a ilustrację oczywiście Romana Nygi. Redakcja językowa i korekta Monika Zając, a opracowanie graficzne całości Krzysztof Skrzypek. Wystawa chociaż niewielka, ale można dowiedzieć się coś z legend miejscowych o wszystkich utopcach, żabach, żabich królach i innych stworkach. Bieruńskie utopce w twórczości Romana Nygi.